Witajcie! Oto kolejny odcinek Ford MediaBoost i najnowsze informacje ze świata Forda. Zaczynamy! Ford wzmacnia swoją ofertę skierowaną zarówno do rodzin, jak i firm. W rumuńskim zakładzie Ford Otosan w Krajowej ruszyła produkcja nowego Forda Transita Courier i nowego Forda Tourneo Courier. Warto dodać, że elektryczne odmiany tych modeli e-Transit Courier i e-Tourneo Courier wejdą do produkcji w przyszłym roku. Z dumą ogłaszamy, że nowy Transit Courier uzyskał najwyższy w historii wynik w testach bezpieczeństwa Euro N C A P, jaki przyznano w grupie dostawczych furgonów. Fenomenalne dziewięćdziesiąt trzy procent. Transit Courier nie jest jedynym modelem dostawczym z gamy Ford Pro z prestiżową nagrodą Euro N C A P. Modele Transit i Transit Custom uzyskały status Gold w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podobnie jak elektryczny e-Transit, który osiągnął ten status w ubiegłym roku. Ruszyła produkcja nowego Transita Custom, najlepiej sprzedającego się jednotonowego dostawczego vana w Europie oraz wielofunkcyjnego Tourneo Custom. Samochody produkowane są w Turcji, w futurystycznej fabryce Ford Otosan. Zaawansowana instalacja solarna, sztuczna inteligencja oraz nowoczesne linie montażowe to tylko niektóre z innowacji wprowadzonych w tym zakładzie dzięki wkładowi finansowemu Forda o wartości dwóch miliardów euro. Podróżniczka, dziennikarka, autorka książek. W trzecim odcinku z cyklu Autentyczne rozmowy w e-Transicie gościem Beaty Sadowskiej jest Beata Pawlikowska.
Bardzo starałam się uzyskać akceptację od innych ludzi, a im bardziej ja się starałam uzyskać od nich akceptację, tym bardziej oni mnie odpychali. Po to właśnie w ten sposób życie nas uczy samodzielności emocjonalnej. Więc wtedy oczywiście bardzo cierpiałam, dzisiaj jestem za to wdzięczna.
Minął już ponad miesiąc, odkąd Lexie Alford, próbująca zostać pierwszą osobą, która okrążyła kulę ziemską pojazdem elektrycznym, wyruszyła w swoją podróż. Niedawno przyszedł czas na pożegnanie Europy. Postępy podróży można śledzić za pośrednictwem mediów społecznościowych. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia!